Tak jak ja miał profesjonalny, słuchaj, kurwa, ten, jak ja miał profesjonalny ten, yy, telefon, nie?
<clears throat> Dobra, bo usunął mi się film. Bardzo długi.
Tu kurwa nic więcej nie trzeba dodawać, nie?
Sporo w nim powiedziałem, ale niestety.
Ja ci powiem, że to był taki fachura. A, ja kurwa ten, zaraz piszę w te.
Skończyła mi się pamięć i
I zaraz znajdę.
telefon mi się wyłączył.
No to długo nie trzeba szukać.
Do rzeczy.
P R W Przy live.
Teraz już mniej wulgarnie, postaram się nie przeklinać.
Pierwszy live Jacy, proszę bardzo, jest tutaj.
Powiedzieć tutaj parę słów
Pyk. No.
w miarę normalnym językiem.
Jaculka, ja wiem, że ty jesteś kurwa generalnie geniusz komputerowy, że tak powiem, Deniska ci przez tyle czasu pomagała, ale jestem święcie, przeko- jestem święcie przekonany, poczekajcie, puszczę wam tylko.
Ukryję ten rynsztok, który siedzi we mnie. Pod, przynajmniej się postaram. Dobra. Tutaj szaman. Na ogół, na co dzień jestem dosyć pozytywnym gościem. Uśmiechniętym, zadowolonym z życia. Wdzięcznym za życie po prostu. Ogólnie brzydzę się przemocą. Ale niestety, głupcy wciąż nas zaczepiają. Prowokują, próbują wciągnąć nas w jakąś gierkę. Interesuje ich nasze życie. Bo takich smutnych kołków interesuje to, czemu jesteś taki szczęśliwy, taki głupio uśmiechnięty, taki żwawy, radosny. Bo chcesz. Chcesz i taki jesteś. Znam to od dawna, tą zależność. Jedni mnie szanują, inni mnie nienawidzą. Czasem ludzie nienawidzą mnie bez powodu, a czasem po prostu znajdują sobie jakiś powód. Chciałbym, chciałbym teraz pogadać sam ze sobą na ten temat. <laughs> A więc tak. Znam to. Nie od dziś. Nie jestem zdziwiony,
Yy, powiem wam tak,
że sadzą się do mnie jakieś żałosne typy, zazdrosne, jacyś, jacyś smutni ludzie,
Jaculka to jest profesjonalista, proszę się kurwa cofnąć jak bo to przecież ja mu wtedy nie słyszałem,
którzy interesują się bardzo moim życiem, tym co robię, śledz, śledzą tutaj, co mówię na tych filmikach i w ogóle.
a udaje, że się zna. Michale, ja kurwa nie miałem zielonego pojęcia tak naprawdę, jak
Robią z wszystkiego sensację. Co? Pogadaliście sobie dzisiaj o mnie?
Michał, autentycznie zielonego pojęcia tak naprawdę, jak poprawnie wyłączyć komputer, nie?
Co? Pogadaliście sobie dzisiaj o mnie? No to fajnie.
Że do ile razy tłumaczyłem, że mnie interesowało, żeby tylko kurwa nadać moderatora.
Jutro też se możecie pogadać o mnie. Bardzo proszę. Mam to gdzieś.
Przecież skąd miałem wiedzieć, Jak nadać tego moderatora. Ale dziadkowi opowiedziałem, człowiek, kurwa, generalnie przyznam, tak, kurwa, człowieku, tam pełna profeska, nie?
A więc tak. Ja wyciągnąłem wnioski na przestrzeni lat. Nie jestem już małolatem.
Słuchaj, no ale tak było, to dlaczego mam powiedzieć, że było inaczej, nie?
Mam parę lat. Widziałem to i owo.
Nauczył się live oglądać tylko.
Byłem tu i tam.
Prawda jest taka, że nie będę ukrywał, że po tym naszym spotkaniu na Powiślu, ja na, na biegu do domu, kurwa, i uczyłem się na filmikach, jak się, kurwa, odpala live, słuchajcie, na telefonie.
Poznałem różnych ludzi. Obserwowałem ich. Zawsze ich obserwuję. I często daję im się wykazać, wiecie.
Jeszcze nie było to tak, można powiedzieć, dobitnie nie mogłem znaleźć. W ogóle na komputerze, jak się moderuje, gdzie się co naciska.
Bardziej obserwuję i słucham niż mówię.
Ja kompletnie, kurwa, nic nie wiedziałem, nie? No oczywiście dziadek.
I tak.
No a jak? Dziadek, mówię do niego, normalnie dziadek wtedy.
Zauważam głupców. Są wszędzie.
Yy, słuchaj, yy, przyjacielu mój drogi, przesympatyczny, no kopniesz pięćset, ja ci pomogę, stary, takie rzeczy.
Ciężko jest się przed nimi obronić. Wszędzie znajdzie się jakiś idiota,
Słuchaj, yy, mówili na mnie tańczący z hejterami, nie?
który będzie cię prowokował, zaczepiał.
Ja hejterów, kurwa, to rozpierdalam wzrokiem, nie?
Starał się będzie ci zaszkodzić.
Mówisz do nich tylko, że aspik i oni, kurwa, słuchaj, wszyscy spierdalają, nie?
Ot tak, bo po prostu zapała nienawiścią do ciebie.
Mówię ci, mam taką renomę, słuchaj, w sieci, i tak mu opowiadałem, nie?
Za to, jaki jesteś, że jesteś inny.
No.
I nie podobasz mu się.
A on teoretycznie wszystko jak pelikan, nie?
Jakiemuś wieśniakowi.
I powiem wam szczerze, że patrząc na tą całą sytuację, to powiem wam, że ten Jatulka to normalnie na początku pewnie jak Liwka mu opowiadała, słuchajcie, o tych, yy, mianowicie o tym wszystkim, to on jest tak inteligentny, że jest opcja, że wszystko łykał, nie?
Nie podobasz się. Bo jesteś gościem pełnym pasji, pełnym talentu. Jesteś kreatywnym, wyjątkowym gościem. A oni jak zwykle w grupie kogoś obgadują.
To jest możliwe.
Na przykład mnie.
Tu nie ten, to jest możliwe, że Jatulka, słuchajcie, wszystko łykał jak pelikan, nie? Poważnie go mówię, nie?
Jesteście ogólnie w moich oczach śmieszni, skończeni.
Ja specjalista, słuchajcie, od wszystkiego, nie?
Niczego nie potraficie ukryć. Pamiętajcie, że jak próbujecie coś przede mną ukryć,
Ja jestem specjalistą, słuchajcie, od wszystkiego, czyli od niczego, słuchajcie, no bo
ja widzę wasze intencje.
no jak są pikanie, to wszystko.
Doskonale odczytuję wasze intencje.
Brałeś coś wtedy, bo głos jakby zupełnie inny, taki uspokojony.
I
M K. Ja wtedy, kurwa, powiem ci, że byłem w takim samym cugu, jak e, generalnie nasza, że tak powiem, e, duma internetu, nie?
myślicie, że po prostu macie jakiegoś idiotę przed sobą, gdy pierdolicie do mnie czasem te głupoty.
Mogłeś tak siedzieć do dziś i brać pięćset plus.
Przestańcie mierzyć innych swoją miarą. Nie wszyscy są tacy, tacy jak wy.
Słuchaj, ja nie tylko pięćset plus brałem, nie?
Nie wszyscy są takimi idiotami jak wy.
Tam szły dużo lepsze sumy wstaje. Powiem ci, że uch, miałem, kurwa, powiem ci szczerze, pięćset, to mówię akurat wtedy, nie?
Czasem jak coś powiecie, to naprawdę ręce opadają człowiekowi na tą głupotę, którą czasem słyszę.
A miałem taki penis, że tu lepiej niż PayPal, nie?
Zupełnie o nią, o nią nie prosząc.
Od jednego upitego bezdomnego, nie?
To jest najlepsze.
A pamiętaj, że było wtedy dwóch pitych, nie? Nie, dziadzia, dziadzia, dziadzia Jacek płacił.
No i tak to właśnie wygląda.
Słuchaj, mogę mu wszystko powiedzieć, że jest złodziej w mojej ocenie, że jest oszustem, manipulatorem, że wykorzystuje Śliwkę.
Ja jestem gościem, który zrozumiał wiele po latach. Wyciągnął wnioski.
Mogę mu zarzucić, słuchaj, naprawdę bardzo dużo rzeczy, ale w mojej ocenie wykorzystuje tą dziewczynę do tego stopnia, że powiem wam, do tego stopnia, że to się może zakończyć naprawdę nieszczęściem.
I naprawdę doszedłem do pewnego wniosku, że nie zamierzam już z, z nikim walczyć. Mam was gdzieś. Chcecie ze mną walczyć? Ciągnijcie się. Spróbujcie ze mną walczyć.
I powiem wam, że powiedziałbym, jakbym był żoną, że modlę się o to, żeby tak nie było, ale powiem wam tak, oby moje słowo się w gówno słuchajcie, zwróciło, ale powiem wam, że doprowadza tą dziewuchę naprawdę może dojść do nieszczęścia, nie?
Ja tylko będę się bronił. Nie zamierzam z nikim walczyć. Ja sam walczę o swoje życie. Walka z frajerstwem mnie nie interesuje.
Może dojść do, nie, do, do, naprawdę do nieszczęścia.
Czajcie? Spróbujcie szczęścia gdzie indziej.
To, co ten można powiedzieć Staszek Wyrol robi, słuchajcie, że bierze i tą, można powiedzieć, dziewczynę zostawił samą.
Może kto inny zechce was opluć. Mi nawet nie chce się was opluć już. Opluwać.
Najpierw...
Lidia S Z.
Naprawdę, mówię szczerze.
pięćdziesiąt złotych. Sprawdzajcie, czy T I P L A działa.
Ten filmik jest inny niż tamten.
Złoty deszcz.
O, właśnie, byście sprawdzili, czy ta tipla działa.
Tamten był dużo bardziej wartościowy.
Bo powiem wam tak, yy, widzicie, nie sprawdziliście mi Jacka.
Dużo bardziej treściwy. Mówiłem tam jak natchniony.
Dziękuję ci bardzo.
Wiedziałem, co mówić.
Przysympatyczna, można powiedzieć, moja super ekstra yy, przepraszam, nie, nie, nie ten przycisk.
Gdy starasz się odtworzyć filmik, on nigdy nie będzie taki sam. Wiecie, mówiłem tam o tym, że ja wiem, co to szacunek,
Proszę cię bardzo, serduszko eleganckie, yy, powiem ci, dziękuję ci za sprawdzenie tipli. Yy, powiem, oj, znowu nie ten przycisk, nie widzicie, muszę chyba to wyrzucić, bo już mnie to drażni, nie pasuje teraz do mojego kontentu.
ale wiem też, co to wiem też, co to
Bo powiem wam, że mnie osobiście w tej chwili autentycznie nie przychodzi, nie przychodzą mi złe słowa, nawet bym powiedział na Lidię, Lidię mówię, kurwa, Lidię, z tego względu, że powiem wam, że widzę, że ta dziewucha w tej chwili jest totalną ofiarą, nie?
brak szacunku. Wiem też, co powoduje brak szacunku. Co dzieje się, gdy szacunek znika. Rozumiecie?
Ale oczywiście Lidia, to wiesz jak najbardziej, należy nie tylko, słuchaj, yy, że tak powiem, serduszko takie, no ale Jaculka, słuchaj, szczerze, że też musi tutaj generalnie walnąć nie?
Ja potrafię kochać. Potrafię nienawidzić. Nie jestem taki jednowymiarowy. Potrafię zrozumieć, wybaczyć. Są oczywiście kwestie, w których nie warto wybaczyć.
Bo nie ma to tamto, nie? Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale Jaculka jest bardzo, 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 yy, bardzo mądrym człowiekiem.
Są ludzie, którym warto wybaczać. Dobrze o tym wiem. Wszystko analizuję.
Widzicie, byłeś na pewno jednym z pierwszych, co się przedstawia, oni co hejtują, a ty nic to był za
Żeby przypadkiem nie wybaczyć komuś, komu nigdy nie powinno się wybaczyć. Albo
murem za Rado, a Rado jechał po nich.
by przypadkiem
Chyba Marecki nie potrafił. Nie, stary, mylisz w ogóle czas.
nie nie wybaczyć komuś, kto zasługuje na wybaczenie.
Bo jak ja byłem w J T O, to powiem ci, Rado to jeszcze nawet nie wiedział, nie wiedział, co to jest J T O.
Trzeba wszystko analizować. Myśleć.
Zacznijmy od tego, że Rado to jest czasy Sorego, a nie moje.
Ostatnio o czymś pomyślałem w pracy. Każdy człowiek powinien być taki.
Ja byłem przed Sorym, ja, ja generalnie ro-, rozbudowywałem ten pierdol.
Jego głównym, głównym celem powinno być nie krzywdzić innych, nie być niemiłym dla innych.
Więc tutaj akurat przesympatyczny koleżko, y, który będziesz siedział razem, y, razem, proszę ciebie, na celi, tylko pamiętaj, chłopaku, że ja mam więcej zajebane, rozumiesz?
To jest szacunek.
I to ja będę, kurwa, spał na dole.
Być człowiekiem dla człowieka.
I w chuju to mam, że ty, kurwa, zapierdalasz, proszę ciebie, na okula.
A jak nie potrafisz być człowiekiem dla człowieka,
Będziesz się wpierdalał, mianowicie, wiesz, on ma to tamto, kurwa, nie ma miękkiej gry.
zaczepiasz, nadeptujesz na odcisk,
Chciałeś, kurwa, być stalkerem, hejterem, ci Jacuś, kurwa, załatwi, nie?
to obyś dostał to, czego oczekujesz.
Poczekaj, niech on tylko się dowie od Grażynek, Kurwa twój adres, mianowicie ty kurwa złodziejaszku, żeś mu podpierdolił krwawicę, nie?
Koniec części pierwszej.
On jest, słuchaj, on nie dojada, słuchaj, prosił ludzi o jedzenie, wyjeżdża do Ameryki, żeby nagrywać, proszę ciebie, momenty, zachody słońca, opowiada ludziom, jacy są kurwa generalnie tępi.
Conan przyniósł do świątyni nasiona świętego drzewa. Spójrzcie. Klęczy przed Buddą.
Słuchaj, nie wiem, czy ty wiesz, ale nasza wspaniała Jatulka przecież, słuchaj, i to nie jest fake, to jest yy, prawda i tylko prawda.
Wielcy wojownicy znają pokorę. Wiedzą, co to szacunek. Śmiecie nigdy się nie dowiedzą, co to szacunek.
Słuchaj, Jatulka nasz wspaniały, przecież